No już udało nam się wszystko naścielić, dać pełną michę. Tutaj jest właśnie ten kawałeczek, co byczki tutaj były. Tutaj było, był ten jęczmień jary, no to już jest cały zjedzony. Ładnie to wygląda. Przytalerzuje się niebawem. I dalej byczki będą deptać. Znaczy, przetalerzuję. Byki to przetalerzują. Idę teraz tam pokazać. Tutaj jest ta pierwsza część, co tydzień temu one były tutaj wpuszczone, to tutaj już można siać. Przygotowany grunt. Tamto czarne to właśnie po ziemniakach. No i tamta łąka. W sumie tak, łąka plus ten grunt tutaj orny daje w sumie dwa hektary wybiegu dla byczków. No i tutaj już gnojki sobie siedzą, znaczy leżą. Ten ma tutaj róg zbity. Kilka dni temu obłamał całkiem. Strasznie odchorował to. Co idziesz? Co chcesz? Zabieraj tą mordę. Już mi stąd. Uciekaj. Dobrze, tutaj nagram wszystkie. Jak już sobie leżą. Nie ma co ich budzić. Niech leżą, rosną. Wszystko jest. Ktoś tam miał pretensje do mnie o to siano. Patrzcie, to siano leży sobie tutaj. Mają naścielone. Wcale im to nie przeszkadza, że ono gdzieś tam jest jakieś podpsute. Siana, słomy mam pod dostatkiem. Nie muszę się martwić o to, czy byk to zje, czy ja tym naścielę. Taka sytuacja. Ktoś jak ma mało siana, no siana, to musi to oszczędzać i myśleć, żeby to zagospodarować na cały rok. Ja z tym nie mam problemu. Mogę nabrać sobie siana ile tylko chcę. Gotowe też do zbioru jest. Więc nie ma stresu. Byczki sobie leżą, odpoczywają. Wszystko jest git. Wam jeszcze muszę pokazać Jerseya. Tam sobie stoi. Wszystkie leżą, on nie. No uciekaj mi stąd. Ach. Co? Co? Co misiek, co?
No uciekaj tutaj, o drugi przychodzi do głaskania. Dobra, to lecę. Trzymajcie się. Tutaj jeszcze od boczku. Także luksus. Zeszło na chwilę. Dzisiaj troszkę zamęt. Przyszły te dwa mamy, małe cielaczki, te bliźniaki. No i po prostu gdzieś tutaj pastuch był przerwany. No i powyłaziło to wszystko. Znaczy nie wszystko, kilka sztuk, ale jak już to wylazło, to reszta też już nie chciała tam zostać, musieliśmy to zagonić szybko. To na razie, trzymajcie się.